Cześć! Dzisiaj miał być nieco inny film, niemniej na polskim YouTubie stało się coś niesamowitego, a obok tego przejść nie mogę obojętnie. Muszę się z wami tą informacją podzielić. No dobra, ale o co chodzi? Ano o to, że polski kanał wbił się w top dziesięć najlepszych kanałów YouTube'a na świecie. Przegonił nawet PewDiePie'a, czyli największego youtubera świata, który w tym momencie ma sześćdziesiąt dwa miliony subskrypcji. Nie jest to żaden żart ani fake i zaraz usłyszycie, o kogo dokładnie chodzi. Zostaw tylko suba na kanale i jedziemy z tym tematem. Na YouTubie w ostatnim czasie działo się sporo, platforma nieustannie się zmienia, YouTube wprowadza szereg zmian. Zmieniają się algorytmy pozycjonujące filmy, zmienia się tak naprawdę wszystko. Kilka tygodni temu padł YouTube na całym świecie, zmiany, zmiany, zmiany. Niespotykana rzecz przytrafiła się także naszemu rodakowi. Nie można go nazwać nawet twórcą na YouTubie, nie jest on YouTuberem ani streamerem. Jest to piosenkarz, który w jeden dzień wbił się w top pięć rankingu Social Blade'a. Na Social Blade'zie macie rangi, a najwyższymi rangami są ranga A, A plus oraz A plus plus. Ta ostatnia A plus plus przydzielana jest osobom zajmujące top dziesięć miejsc w rankingu na świecie, który to sumuje przyrosty danego youtubera, czyli sumuje on lajki, wyświetlenia, suby i inne, a algorytm coś tam wylicza i wypluwa rangę. Polskim youtuberem czy tam piosenkarzem, który wbił się w top youtuberów świata, jest Michał Wiśniewski. No i nie jest to żart. Ma on na swoim kanale trzydzieści tysięcy subskrypcji, a mimo to wbił się jak długi w ranking. Jeżeli wybierzecie sobie top dwieście pięćdziesiąt youtuberów w Polsce, Michał zajmować będzie oczywiście pierwsze miejsce ze swoją rangą A plus plus. Natomiast jeżeli wejdziemy sobie w top pięćdziesiąt youtuberów, ale na całym świecie, czyli nie tylko w Polsce, zobaczycie gdzieś tam na dwudziestej ósmej pozycji Eda Sheerana, na pierwszych pozycjach będą jakieś mega popularne kanały, a na czwartej pozycji? No Michał Wiśniewski. Notabene kilka dni temu zajmował on piąte miejsce, no i kto wie, czy nie wskoczy on za dwa dni o kolejne oczko do góry. Przykładowo polski kanał Abstrachuje zajmuje miejsce o numerze cztery tysiące osiemset czterdzieści dziewięć. PewDiePie natomiast zajmuje pozycję osiemdziesiątą siódmą. No i widać zatem, że Michał ma niezły potencjał na bycie youtuberem. Ruszył z niezłego kopyta. Może nie byłoby w tym nic dziwnego, ale na kanale Michała nic się nie dzieje. Co jakiś czas wrzuci on jakieś info o swoim koncercie, no i to na tyle. Topowe trzy kanały mają wzrosty ilości wyświetleń w stosunku do swoich poprzednich miesięcy po około dwadzieścia procent. Michał natomiast wbił się z przyrostem równym dwadzieścia jeden tysięcy procent. Jest to oczywiście mega kosmiczna liczba. Jeżeli wbijecie sobie na kanał Michała, zobaczycie, że trzeci i drugi najpopularniejszy jego film mają po dwa miliony wyświetleń, a najpopularniejszym filmem na jego kanale jest film o łącznej ilości wyświetleń równym aż czterysta trzy miliony. No i co tutaj najlepsze? Nie jest to wcale jego film. W dodatku sam tego filmu nie wrzucił na kanał. Film jest teledyskiem piosenkarki Anny Kendrick pod tytułem Cups, tak notabene z filmu Pitch Perfect.
Jedyne, co Michał może mieć z nią wspólnego, to to, że była ona kiedyś w Polsce i jej imię jest typowo polskie. No i to tyle, jest ona Amerykanką. Można by jeszcze dodać, że Cups po angielsku to kubek albo filiżanka. A właśnie jedna z piosenek Michała jest piosenką pod tytułem Filiżanka. Co jeszcze podejrzane? To, że Anna nie ma swojego kanału. Film Anny na kanale Michała ma prawie trzy miliony łapek w górę, no więc to jest niezły dym. Można jedynie spekulować, co tutaj się odwaliło. Analizując temat, doszedłem do tego, że film pojawił się u niego na kanale trzynastego marca, mimo że sam film ma przeszło cztery lata. Michał w jeden dzień, a tak naprawdę w jedną sekundę, dostał zastrzyk wyświetleń równy czterystu milionom wyświetleń. To dzięki temu wbił się on w topkę globalnego YouTube'a, tylko pytanie, jakim cudem? Mam kilka teorii, ale jedna wydaje się dosyć rozsądna. Prawdopodobnie YouTube przypadkiem wrzucił lub przerzucił ten film na kanał Michała. Stało się to prawdopodobnie podczas wprowadzania zmian na platformie. Jest to jedne z tych sensowniejszych wytłumaczeń. Inną opcją jest to, że YouTube się zbugował i wysypał kilkanaście błędów, w wyniku czego Michałowi w prezencie został przypisany film, który do niego nie należy. Najlepsze jest to, że YouTube nie reaguje na zaistniałą sytuację od kilku dni. Nie wiem, czy wiecie, ale coś takiego to lepsze niż wygrana w totolotka. Film, który ma czterysta milionów wyświetleń, zmonetyzować można na wartość równą pół miliona złotych, jeżeli chodzi o polski przelicznik polskich wyświetleń. Niemniej większość wyświetleń na tym filmie pochodzi z Ameryki, więc spokojnie można tą kasę pomnożyć razy sześć. Takich pieniędzy raczej nie dostanie, bo prędzej czy później YouTube się kapnie, że coś poszło nie tak, ale miejcie to na uwadze. Tak czy tak, jeżeli Michał dobrze wykorzysta moment, może na tym sporo zyskać. Nawet nie chodzi tutaj o pieniądze, chodzi tutaj także o to, że jego kanał jest dodatkowo promowany. W dwa dni zebrał on prawie dwa tysiące subów, nie jest to niby wiele, niemniej na taki kanał to sporo. Zobaczymy, jak na dniach potoczy się dalej ta sprawa. Nie jest to jedyny przypadek dziwnego zachowania na polskim i zagranicznym YouTubie, niemniej jego przypadek jest szczególny i nikt na całym świecie nie odnotował takiego przyrostu w takim czasie. Jeżeli chcecie, abym temat poszerzył i pokazał wam inne ciekawe przypadki niesamowitych wzrostów oraz niesamowitych spadków statystyk youtuberów, to dajcie znać w komentarzach. Napiszcie również, co o tym wszystkim sądzicie. Jedno jest pewne, marzec to czarny miesiąc YouTube'a, jeżeli chodzi o sytuację wewnątrz tego portalu. Jeżeli natomiast chodzi o same akcje Google'a na giełdzie, czyli to, ile firma jest warta, nie spadły one w marcu, a nawet wzrosły o dziesięć procent, więc to, co dzieje się na YouTubie w ostatnim czasie, nie wpływa negatywnie na pozycję firmy.